Siemanko, słuchajcie, znowu jest ze mną Natalia i jest e, Łukasz.
Hej.
Hej.
Szewczyk, Szewczyk?
Szewczyk, Szewczyk.
Z kanału Szewczyk Łukasz.
Szewczyk, Szewczyk. Łukasz Szewczyk.
Także zaczynamy dzisiaj sobie dzień wspólnie i skończymy dzień wspólnie. I takim spacerkiem w stronę Statuy Wolności sobie pójdziemy. E, a co się urodzi dzisiaj, tak to w sumie nie wiemy jeszcze, prawda?
Parę pomysłów jest, ale jeszcze będziemy dokładnie opracowywać plan po drodze na statuę.
Jest parę. Także wszystko dzisiaj będzie się tak działo spontanicznie. A tak czasami jest najlepiej. Zobaczcie, dzisiaj też zacząłem dzień od e, Penn Station. Tylko poszliśmy w inną stronę i mamy już inny klimat. Już jest wszystko inne. Typowo filmowo można powiedzieć, że, że jest na tej ulicy. Zobaczcie. Czerwona cegiełka. Robi klimacik. I z ziomkami sobie lecimy dalej. Hudson River, moi drodzy, czyli rzeka Hudson i w tle miasto New Jersey City. Tam byłoby też trzeba się wybrać któregoś razu. I teraz mamy taki myk, że będziemy sobie w tą piękną pogodę spacerowali ee, wzdłuż rzeki Hudson. Zobaczcie, Łukasz, Łukasz ma taką samą kamerkę.
Wszyscy z kamerami.
Także bracia.
Tak jest. Spotkanie.
<laughs> Osmo Pocket. Także polecamy, nie? Polecamy kamerkę Osmo Pocket.
Tak, tak. W podróży jest świetna sprawa, naprawdę.
Mm. No i ten widoczek jest spoko. Spoko loko, jak to się mówi.
A jeszcze ten drugi wagon.
Tutaj na rzece Hudson był kręcony film z Tomem Hanksem, który był na faktach o samolocie, który tutaj awaryjnie lądował. I ja kurczę, nie wiem, jak on się nazywał, ale na pewno jest ktoś z komentujących, kto wie, <laughs> to może by nam pomógł i możecie pisać.
Kierujemy się cały czas, cały czas w stronę tej statuy. Ale tutaj jest budynek, który został wybudowany po jedenastego września, ale tutaj szczegółów zdradzać nie będę, ponieważ e, planuję taki odcinek. Planuję się tam przejść do muzeum i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dobra, a to w sumie, w sumie jeszcze podejdziemy kawałek, a ja chciałem z Łukaszem zaprosić was na kanał Łukasza. Łukasz za niedługo już zacznie publikację.
Tak, moje filmy są z opóźnieniem, bo my podróżujemy jeszcze nie na pełny etat, tak jak baza, tylko po prostu na urlopie staramy się wykorzystać urlop maksymalnie i po powrocie do domu będą się pojawiały nowe odcinki, także u mnie będzie troszkę z opóźnieniem.
A kiedy można się spodziewać?
Pierwszy odcinek postaram się jeszcze zmontować z Florydy, żeby był za tydzień w niedzielę, czyli to jest dwudziestego chyba marca. Jeżeli nie, to tydzień później już na sto procent.
Tak, Łukasz na Florydzie spędził najwięcej czasu, jakby, więc będzie miał tam więcej odcinków.
Tak.
Więc tam sobie poczekajcie, zalukajcie, zasubskrybujcie.
Jeśli, jeśli u bazy wam się podobała Floryda, no to możecie troszkę więcej zobaczyć u nas, bo troszkę my więcej czasu na nią poświęcamy, a znowu jak wam się podoba Nowy Jork, to u nas będą tylko dwa odcinki pewnie, a więcej będzie u bazy.
Więc sprawdźcie Łukasz Szewczyk i podlinkowane też jest. Ale do Łukasza łatwo trafić, bo to jest Łukasz i Szewczyk i tak, tak go znajdziecie.
Tak samo się kanał nazywa, dokładnie.
No. Także yo. To jest klimacik, słuchajcie. Eee, w centrum miasta jakieś przeprowadzki, jakieś sprawy. Boisko. Można pograć, poćwiczyć, ale najbardziej mi się podoba, jak są te nowe wieżowce i są jeszcze takie, no, budynki w architekturze klasycznej, że tak to nazwę. I one się fajnie tak wyróżniają na tle tych nowoczesnych budynków. Nie, no, to są po prostu ogromności. Straszne. Na samej górze też jest obserwatorium, do którego możecie wjechać. W ogóle jest takich obserwatoriów pięć. To wspominała Ula. I ja się właśnie zastanawiam, gdzie jest najlepsze i gdzie pojadę, bo gdzieś was zabiorę na pewno. No ja to się nie mogę nadziwić tego widoku całego, który tu jest. Generalnie jesteśmy przy pomniku, ale do tego jeszcze wrócimy. I kierujemy się już dalej w naszą stronę, w stronę tej statuły wolności. Zobaczcie, jak sobie wiewióreczka... O, patrzcie, nie boję się tak do końca. Nowojorski klimat wygrywa bardzo dużo.
Jest po prostu klimat, pierwsza klasa. O, nasz rodak idzie, słychać. E, a poza tym już tam w tle jest e, widok na statuę. I teraz sobie właśnie kminimy jakiś prom i na pewno będziemy chcieli przepłynąć obok, niedaleko tej statuy. A póki co to mamy sobie taki klimat. Proszę, łapcie sobie widoczki w pięknym blasku słońca, a my, e, my teraz będziemy sobie e, sprawdzać, gdzie jest prom i jest taka ciekawostka dla was, bo dla zwiedzających Nowy Jork możecie wykupić City Pass za sto dwadzieścia dolarów. I tam macie e, dwa obserwatoria, tam macie muzeum e, Water Center, tam macie właśnie akces na statuę z promem i oszczędzacie. Ale na przykład teraz Łukasz z Natalią kupił sobie e, pas za osiemdziesiąt siedem. Tylko dwa obserwatoria i... Tylko dwa obserwatoria i będzie jeszcze właśnie prom i statua. No. Ale widzę, że tu jest wielka kolejka. Nie ma to tamto. Zobaczcie, ile ludzi na to czeka. No, ta kolejka jest przerażająco długa. No, ale co się dziwić, Statua Wolności chyba jeden z najbardziej rozpoznawalny, jeden z najbardziej rozpoznawalnych symboli Stanów Zjednoczonych i główna atrakcja Nowego Jorku. Co myślicie o tej kolejce?
Idziemy najpierw coś zjeść, bo możemy nie przeżyć takiej długiej kolejki na głodnego.
No.
Niby tak się dosyć szybko to posuwa, ale...
I idzie dosyć szybko. No.
Ale mimo wszystko.
Bo to wiesz, jak na prom wchodzi na przykład dwieście osób.
No Burger Kinga. Dobra, czyli na głodnego, na głodnego nie, nie, nie stoimy w kolejce, to za, za bardzo będzie męczące. Idziemy do takiej budki, ale nie do tej.
Nie, nie, nie do budki, to jest normalnie sieciówka.
To nie budka. To sieciówka, jak się nazywa?
Chipotle.
Chipotle. I to jest meksykańska kuchnia.
Meksykańskie jedzenie, burrito, tacos, takie rzeczy. My to jedliśmy, już będzie na naszym kanale widać odcinek z Florydy, ale w Nowym Jorku jeszcze chętnie spróbujemy, bo bardzo mi to smakowało.
O. A że meksykańskie jedzenie jest bardzo pyszne, nie było trzeba długo się nad tym rozwodzić, czy tam idziemy. A w tle piękne tu widoki. Ale dzisiaj słoneczko nam po prostu... E, słoneczko nas się rozpieszcza.
Pogoda nam bardzo sprzyja.
Nowy Jork po prostu zaskakuje mnie na każdym kroku swoją olbrzymią, ogromną przestrzenią, która tutaj panuje. A jaram się, no po prostu jest mega. Nie ma to tamto.
Patrzcie, długie i duże kolejki po tej części e, Nowego Jorku to chyba jest standard. A po drugie, to znaczy, że warto. No, muszę wam powiedzieć, że naprawdę dobre. Jeszcze z takim guacamole. Trochę kosztowało, bo piętnaście dolców. Ale, ale warte swojej ceny, bo, bo jest dobre.
Dobre, nie? A guacamole są dodatkowo płatne. Jak będziecie tutaj, to zwróćcie uwagę, że trzeba dodatkowo dopłacić. Jak chcecie tańszą wersję, to nie bierzcie guacamole i powinno być trochę taniej.
No. Ale lepiej z guacamole.
Lepiej smakuje, no wiadomo.
Okej, dobra, są yy, zmiany. I teraz też taka informacja dla wszystkich, którzy kupicie City Pass, to musicie i musicie brać poprawkę na to, że trzeba jeszcze rezerwować godziny wejścia i na przykład jak była taka kolejka dzisiaj i próbowaliśmy zarezerwować, to już nie było miejsca na, na ten dzień. I dopiero jutro jeszcze, a na szczęście jeszcze jutro Łukasz z Natalią jeszcze będą, więc damy radę. Nie wiedzieliśmy, a doszliśmy na Wall Street, czyli miejsca, gdzie znajduje się nowojorska giełda papierów wartościowych i generalnie giełda. Jest ten byk, jest wielka kolejka, żeby go tutaj pogłaskać po jajach. Nie chce się nam stać, idziemy dalej. Macie jeszcze byka z przodu. Pełno ludzi, dwie kolejki, jedne do, do jajek, a drugie, żeby z przodu sobie zrobić takie zdjęcie. No i ta słynna, słynna ulica ciągnie się aż po South Street. Dobra, także wkraczamy w ulicę Wall Street i kierujemy się gdzieś tam do strony miasta. Uuu. Jakby kościoły na Wall Street nie są mi znane, ale jest naprawdę ładny. Jeżeli mówimy o Wall Street, no to na pewno pieniądze, wielkie, duże miliardy, okrągłe bańki, miliony e, baksów. E, co przychodzi jeszcze na myśl, kiedy mówimy Wall Street? Na pewno krach z dwudziestego czwartego października tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku. To była tragedia finansowa. W tamtym czasie budowano właśnie World Trade Center i bardzo dużo przedsiębiorstw miało już zarezerwowane e, swoje siedziby. No a po krachu, jak to po krachu, wszystko łeb wzięło. Także jeżeli chodzi o architekturę tego miejsca, to jest to troszeczkę takie art deco, jeżeli chodzi o te starsze budynki. Art deco to jest architektura, którą szczyci się Miami. Miami jest art deco. Stare Miami jest w art deco zrobione. South Beach, tak? Tak mi się wydaje.
No i wiecie, zmieniły się plany i wszystkie informacje, które dla was przygotowałem, no to szybki screen na kolanie i dlatego tak <laughs> może to być nie do końca spójne. Poza tym wiecie, kanał nie jest y, o finansach, a Wall Street y, słyszał każdy. Pewnie większość z was też oglądała film Wilk z Wall Street. No i w sumie jestem ciekawy e, waszej opinii na temat tego filmu, bo mi się na przykład podobał mega. Dobrze tutaj Łukasz zauważył, że wystarczy przejść pięćdziesiąt metrów, a już się widoki e, zmieniają. Ja na przykład zauważyłem, że ten budynek na pewno będzie wymieniony, a w jego, w jego miejsce pewnie jakiś drapacz chmur. A poza tym, kurczę, jakie to jest fajne miejsce. Zobaczcie, no to są przecież no kadry wzięte niczym e, z jakiegoś filmu. No i wszędzie czuć zioło, moi mili, tak wam powiem. Fulton Street. Wejście na metro. Co budynek to jest po prostu coś innego. A moją uwagę przyciągnął budynek, który znajduje się tam. Stoi sobie taki osamotniony, kurczę, w starym stylu. I jelo, nie? Nie no, kompozycja, kompozycja tych budynków i to jak one sobie współgrają między sobą, bardzo, bardzo to robi efekt wizualny. Mega, taka topóweczka moja. Nowy Jork. Ja jeszcze wczoraj mówiłem, że San Francisco coś podobne, później, że San Francisco się chowa, ale to w ogóle nie ma porównania, nie? Nowy Jork czy San Francisco, a myślę, że jak tutaj połazikujemy sobie jeszcze, jeszcze, jeszcze więcej dni, e, odkryjemy więcej miejscówek, więcej historii, więcej ciekawostek, to, to już naprawdę zgubimy San Francisco daleko. Klasyka hot dog, hamburger, hamburger hot dog. A przed nami, co jest przed nami? Chyba most brukliński, jak się nie mylimy. I bardzo dużo ludzi na nim.
I elo. Jak tobie się podoba Nowy Jork?
Nowy Jork mega. Taki jest, że co chwilę gdzieś przechodząc kilka metrów ktoś nowy tam sobie coś mówi przez mikrofon. Tam jakiś nowy budynek, tutaj jakiś nowy tłum. Wszędzie coś się dzieje, na każdym kroku i praktycznie mi bateria już siada, muszę ładować baterię do Osmo, bo, bo wszędzie jest co nagrywać. Tak?
No za, nie, za niedługo mi. A Natalia, tobie jak się podoba?
No, myślę, że wlatuje w topkę.
Topkę.
No.
Topka zdecydowanie, na pewno.
Na Florydzie bez auta nie bardzo jest co robić, a tutaj w ogóle auto to byłby tylko problem, bo
No nie, na pierwszych parę dni można nawet bez auta.
tutaj mi się wydaje, że auto w ogóle nie jest potrzebne.
Jakiś, nawet, nawet ostatnimi czasy nie potrzeba tego, komunikacji miejskiej. No ja muszę dojeżdżać pociągiem, bo mieszkam na Long Island, godzinę stąd, bo mieszkam u cioci.
Tak.
Ale mieszkając tutaj w centrum, no to dużo rzeczy.
No my dzisiaj, my dzisiaj jeszcze nie korzystaliśmy.
A, <laughs> myślałem, że dzwoni mi ten Messenger.
<laughs> My dzisiaj jeszcze nie korzystaliśmy w ogóle z metra, a już mamy pół Manhattanu za sobą praktycznie.
<laughs> No właśnie. I teraz idziemy dalej. Patrzcie, po drodze mijamy pomnik jednego z pierwszych założycieli Stanów Zjednoczonych, czyli Benjamina Franklina. A czym zasłynął? Jeden z laureatów go Nagrody Copleya. To nagroda... Jaka nagroda? Dobra, czyli nagroda Copleya to jest y, taka nagroda za szczególne osiągnięcia w każdej dziedzinie przyznawana przez rodzinę królewską w Londynie.
Za szczególne osiągnięcia.
Albo coś takiego.
Tak.
Jeszcze pamiętam dobrze.
<laughs> Tak.
Najstarsza i najbardziej prestiżowa.
Najstarsza i najbardziej prestiżowa nagroda. No, generalnie.
No i tyle, no.
No i ją dostał Benjamin Franklin właśnie.
Wpiszcie sobie Copleya. Tak.
Tak, to właśnie ta nagroda.
I lecimy dalej.
Pilnować obok świątyni, czy...
Trzy, dwa, raz. I jesteśmy już. Jesteśmy pod mostem. O, prawie pod mostem. Robi wrażenie. Ale chcieliśmy tak zajść pod jakieś miejsce, gdzie byśmy mogli sobie zrobić jakieś fajne zdjęcie, coś tam nagrać, ale z tego, co tam widzimy, to chyba są jakieś remonty. A, jedziemy, jedziemy, jedziemy i pyk! Dobra, to tym razem zapraszamy was na e, przejażdżkę metrem, bo mamy godzinę z bucisza, a to nam nie współgra, ponieważ no za niedługo jest zachód słońca, a zachód słońca chcemy spędzić na Empire State, tak? Empire State to się nazywa? Tak, i gitara, elo.
Karta metro na trzydzieści dni, sorry, na siedem dni trzydzieści trzy dolary plus dolara za kartę. Wsiadamy? A tak to wygląda w środku.
Stand clear of the closing doors, please.
Okej, melo. trzy dwa zero.
Co tu mi się dzieje? O.
Jedziemy. Amerykańskie metro. Jak ci się podoba w amerykańskim metrze?
Bardzo fajnie.
Nowojorskie metro. Ma naprawdę dużo, dużo, dużo linii. Tak mi się wydaje. cztery, pięć, street, tam, to, siam to. No i nie ma to tamto. Ale dosyć łatwo się poruszać. Bardzo dobrze to jest oznakowane i nie ma problemu. No to jesteśmy na Times Square. I na pewno wrócimy tu jeszcze wieczorem. Ale robota. No Times Square za każdym razem mi tutaj e, robi naprawdę robotę. Tym razem nie mamy czasu, bo trzeba się podładować, ale, ale, ale wrócimy po zachodzie słońca na Empire.
Empire State Building.
Tak, Empire State Building tutaj jest. Ram pam pam. I do góry zaraz wjedziemy. Mam nadzieję, że nie będziemy musieli chodzić, wchodzić po schodach. Bo to by było fajne, co? <laughs> Tutaj macie makietę, makietę, makietę. No, a które to jest piętro, to ja wam teraz nie powiem. Patrzcie, Godzilla tutaj jest. Ty, ja nie wiedziałem takich rzeczy, że Godzilla tu. Mm. Patrzcie, łapę tu ma wsadzoną. Ulala. I jedziemy na górę. Bo tutaj kręcili Godzillę. Patrzcie, możecie nawet zobaczyć, jakie gwiazdy sobie tutaj robiły zdjęcia. Sławny budynek. Nie, to dawno. No, winda jest nieźle zrobiona.
Nie zasłaniam ci?
Nie, spoko. osiemdziesiąte. To jest osiemdziesiąte piętro?
No to wygląda. To są widoki.
Nie, to tamto.
Nie, no to jest...
To teraz wam pokażę, gdzie dzisiaj byliśmy. Byliśmy tam. Pyk. Yellow.
Jesteśmy na osiemdziesiątym szóstym piętrze. I mamy zachód słońca z tamtej strony, więc idziemy tam. Teraz e, drugi boczek. Pokażę wam każdy boczek z tej strony. Ta. <laughs> Będzie na jajecznicę jutro. Ale tu jest piękny widok. No nie ma najlepszego zachodu słońca, ale e, i tak jest petardino, zjawiskowe widoczki dzisiaj. No, mega. Nie spodziewałem się takiego obrotu spraw. Wiedziałem, że są obserwatorium i w ogóle, ale spodziewałeś się takich widoków?
Nie, powiem ci, że myślałem, że jak to z wieżowca gdzieś tam będzie, ale to, to robi wrażenie.
No. To jest po prostu petardino. Elo. Kolejna partia boczku. Patrzcie. Ale Nowy Jork to po prostu coś pięknego. Zobaczcie. Tam na dole, tam na dole wszystko się wydaje takie duże, a gdy wjedziecie tutaj na górę, wszystko wydaje się tam takie małe. Bomba. Pyk. <laughs> No zobaczcie, co to jest. Kosmos. Pyk. Widzicie tutaj między budynkami, jak się zmieniają obrazki, to jest właśnie Times Square. A my już chyba lecimy. Chcieliśmy sobie posiedzieć aż do nocy, żeby jeszcze zobaczyć ten obrazek nocny. Ale jednak stwierdziliśmy, że może jeszcze pójdziemy sobie coś tam e, pocykać na Times Square'ze. No właśnie, właśnie wychodziliśmy, zgubiliśmy się, zeszliśmy do łazienki, zobaczyliśmy, że jest jakiś kozacki, bardzo zjawiskowy zachód słońca. Wracamy.
I tak, zastała nas praktycznie noc prawie. Jeszcze pewnie pół godzinki, a godzinka na pewno i będzie ciemno. Idziemy na Times Square, mam dziewięć procent baterii, być może jeszcze podładuję sobie gdzieś pięć, ale więcej chyba na dzisiaj mi nie potrzeba. No, to tak by było. Piszcie opinię, co myślicie na temat Nowego Jorku, na temat Wall Street, tego filmu i tak dalej. To na pewno pomoże mi bardzo w pozycjonowaniu, będę wdzięczny i tak zwane elo. Jedziemy dalej. No i tak to wszystko wygląda, kiedy słońce zajdzie na dobre. Zobaczcie sobie. Times Square. Pewnie będziemy tutaj za każdym razem albo co drugi dzień na pewno. No bo jednak dla mnie to robi tu największą robotę, te neonki. W sumie powiem wam tak, że ucieka mi bateria, więc nie wiem, żeby nie było, że się nie pożegnamy z, z kolegą, bo już tu bateria w razie czego, pamiętajcie, a Łukasz Szewczyk, YouTube, link w opisie, Natalia Szewczyk.
Tak, w razie czego. Ale słuchajcie, oglądajcie bazy kanał, bo jutro jeszcze będziemy razem na Statuę Wolności.
No tak, ale jakby co, jakby co, to tak jest, nie?
Jakby co? Tak, jakby dzisiaj padła bateria, to na razie cześć.
Tak, bo jednak nie pokażę już dzisiaj nic nowego, a bateria już pada. A już zobacz, czerwona bateryjka, yellow.
O, już czerwona. Ostatnie.
Yellow, ta ostatni Times Square.
Ostatnie.
Lecicie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Cyk, cyk. A coś jeszcze sam pokażę wam. Nowy Batman, słuchajcie, wychodzi. Patrzcie. Będzie dla fanów tego kina. Dobra. I trzysta sześćdziesiąt zrobiliśmy tutaj pięknie. Sprzedają jakieś fajne rzeczy. Precelki. No. Także elo. A ja dokończenie. Jak będę robił film, to zrobię zakończenie i, i do widzenia. Na ten czas pozdrawiam wszystkich serdecznie. Życzę miłego popołudnia.